Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie rozpoczął ferie zimowe z najmłodszymi. Wydarzenie pod nazwą Niemożliwy Dzień Dziecka był okazją do poznania gier, zabaw oraz różnych sposobów na spędzanie wolnego czasu.
Niemożliwy Dzień Dziecka to jest taka aktywność, do której zapraszamy wszystkich gnieźnian, tych najmłodszych. I realizujemy tak naprawdę działanie niemożliwe, czyli Dzień Dziecka w środku zimy. Za każdym razem pytając naszych wolontariuszy, którzy na co dzień z nami współpracują przy Miejskim Ośrodku Kultury, o to, jakie zagadnienie i jaka tematyka powinna być poruszona, żeby ten Dzień Dziecka był bajkowy, zaczarowany i taki bogaty w rozwój wyobraźni. Za każdym razem dostajemy tą fajną odpowiedź i w tym roku dostaliśmy odpowiedź Alicja w Krainie Czarów. I tak też tutaj siłami Miejskiego Ośrodka Kultury przygotowaliśmy przestrzenie, które są dla dzieciaków od 17 do 19 otwarte i realizowane są różnorodne warsztaty plastyczne, ale także aktywności, które są związane właśnie z Alicją w Krainie Czarów.
Zdecydowałam się, że to będzie dobra propozycja, ponieważ jest to, wydaje mi się, dość klasyczna książka wśród literatury dla dzieci i jest też dość uniwersalna, ponieważ wydaje mi się, że można interpretować różne elementy na bardzo różne sposoby.
Postanowiliśmy na różne przygody dla dzieci, takie jak mikstury skurcz się, ciastko zwiększ się, mamy króliczą norę i warsztaty odnośnie tworzenia różnych rzeczy, takich jak czapka, budowanie domków z kart również mamy oraz na samej górze są inne atrakcje. Ciężko mi wymienić akurat teraz, ale no ja myślę, że jest bardzo to kreatywny dzień.
Dzieciakom jest potrzebna taka nietypowa, nieszablonowa zabawa, jaką zaproponował Miejski Ośrodek Kultury?
Mi się wydaje, że chyba tak, bo dla dzieci to jest bardziej taka jakby, nie wiem jak to powiedzieć, taka bardzo fajna atrakcja. Nie jest aż taka jakby, można powiedzieć, taka atrakcyjna troszkę, ale no atrakcja to taka bardziej fajna dla dzieci, mi się wydaje, jest bardzo przydatna akurat. Fajnie się dzieciaki bawią, więc mi się wydaje, że tak.
Rodzice z dziećmi zwiedzali strefa po strefie i odkrywali kolejne zaczarowane mokowskie zakątki.
I jak się pani podoba pomysł?
Bardzo się podoba. <laughs> Super, dziewczyny zachwycone.
Co tutaj robicie?
No, dopiero co przyszłyśmy niedawno, a teraz układamy domki z kart. <laughs>
To jest trudne.
Było trudne, Helenko?
Zależy.
<laughs> Ułożyła i wylosowała swoją szczęśliwą kartę.
Taki nietypowy, tak, bardzo, bardzo przyjemny. Zaskakujący zimą, zimowy, tak.
Co się podoba najbardziej?
Co się podoba najbardziej? To, że jest bardzo wiele możliwości tutaj dla dzieci stworzonych i dla takich mniejszych, i dla większych, bo mam i pięciolatkę, i siedmiolatkę i widzę, że obydwie po prostu wpadły w wir kreacji, twórczości, także super.
Miejski Ośrodek Kultury w Gnieźnie zaprasza oczywiście w ferie zimowe na inne swoje działania warsztatowe, które placówka będzie prowadziła przez najbliższe 2 tygodnie.